Witajcie w nocy w lesie. Mamy po północy, pada lekki śnieżek. Jestem na spacerze takim nocnym, bo tylko ostatnio nocami znajduję czas, żeby trochę porobić swoich rzeczy. I myślę, że jest to bardzo dobra okazja, żeby porozmawiać troszkę o tym, jak poruszać się w nocy po lesie, jak nawigować w lesie, jak to robić sprawnie, bezpiecznie, jak do całej rzeczy w ogóle podejść, jak sobie to zaplanować, jak się wdrożyć do takich nocnych wędrówek na łonie natury. Także to dzisiaj w odcinku, zapraszam. No dobrze, to przechodząc od ogółu do szczegółu, na początek kilka takich podstawowych zasad. Chodząc, przemieszczając się nocą w lesie, czy w jakimś innym terenie, w warunkach nocnych, opierajmy się o mapę i kompas. Tu nie ma co na czuja chodzić. Las jest zupełnie inny niż za dnia i nawet nasze znajome ścieżki będą wyglądać zupełnie inaczej. Poczekajcie, bo muszę się rozejrzeć, gdzie chcę iść, a ta lampka, którą się doświetlam, skutecznie mi utrudnia obserwację otoczenia. Dobrze, róbmy to powoli, nie spieszmy się, tak jak ja teraz. Oceńmy dokładnie nasze położenie. Sprawdźmy to wszystko dwukrotnie, tak żebyśmy mieli pewność, gdzie idziemy. W nocy naprawdę nie ma co skracać tych procedur, bo bardzo łatwo jest pomylić drogę. Oczywiście używajmy telefonów komórkowych, czy tam jakichś innych systemów nawigacyjnych właśnie jako wsparcie, jako element, który pomoże nam w tym chodzeniu i odnajdywaniu drogi w nocnym środowisku leśnym. Ale oczywiście chodzi o to, żeby próbować robić to w oparciu o mapę i o kompas, bo wtedy jest największa frajda, największa satysfakcja właśnie z nawigowania w ciemnych, mrocznych warunkach przy pomocy tych prostych urządzeń. Trzymajmy się głównych ścieżek, głównych dróg w lesie, duktów leśnych i dróg takich pożarowych, czy jakichś tam używanych w celach komunikacyjnych. Unikajmy schodzenia w bok, w las i nawigacji na azymut. Dlaczego? To może powiem troszkę później. No ale generalnie chodzi o to, żeby łatwiej w tych ciemnościach było nam odnaleźć drogę. Dobra, słuchajcie, idę dalej przed siebie. Za chwilę może przejdziemy do omówienia bardziej szczegółowego narzędzi, elementów wyposażenia, jakie warto by było mieć ze sobą podczas takiej właśnie nocnej wędrówki. To co warto mieć ze sobą podczas nocnych marszy? No przede wszystkim wspomniana przeze mnie już mapa. No ja używam, polecam, nagrałem też odcinek o nich, jak je zdobyć, jak samemu przygotować, czyli mapa topograficzna. Myślę, że do takich nocnych nawigacji skala 1 do 50 tysięcy to jest chyba takie absolutne minimum. Także tak by mieć dobre odzwierciedlenie obszaru, w którym się znajdujemy w formie graficznej na mapie. Mogą być oczywiście bardziej precyzyjne mapy, bardziej szczegółowe, ale myślę, że 1 do 50 tysięcy powinno wystarczyć. Do tego oczywiście kompas, którym na bieżąco weryfikujemy swoje położenie, swoją lokalizację, kierunek, w jaki podążamy. To, że odradzam chodzenie na azymut, to nie znaczy, że tego azymutu nie wyznaczamy. Mówiąc o chodzeniu na azymut, miałem na myśli takie, wiecie, chodzenie bez ścieżek, po prostu idąc przez las, nie korzystając z dróg leśnych, ale w nocy chodząc po drogach, które jak widzicie też rzeczywiście w warunkach zimowych mogą być całkiem niebezpieczne, bo są śliskie. Ja właśnie trafiłem na taki wylodzony obszar. Chodzimy oczywiście po tych drogach głównych, ale i tak, i tak w celach kontrolnych wyznaczamy sobie azymut, tak by określić kierunek, w którym ta droga powinna podążać. No bo zmieniając kierunek, zmieniając te drogi, no musimy mieć cały czas świadomość tego, w którym miejscu się znajdujemy. I to jest jakby kolejny element z technik nawigacyjnych, jakie powinniśmy stosować, czyli bieżąca kontrola tego, gdzie w danym punkcie jesteśmy naszej trasy, czyli po prostu zerkanie w mapę, korygowanie, czy tam potwierdzanie tego naszego położenia przy pomocy kompasu, czy telefonu, jeśli nie czujemy się pewnie co do naszej... O! Lodowisko, co do naszej pozycji. Możemy oczywiście używać jeszcze telefonu, o którym wspominałem wcześniej. No, ja go używam po to, żeby zweryfikować, czy co jakiś czas, czy dobrze idę, czy się gdzieś nie pomyliłem. Warto mieć aplikację, która pozwala na śledzenie naszego śladu. Ja używam Locus Map, bo bardzo lubię tę aplikację i najbardziej mi leży, no ale oczywiście takich apek jest na pewno więcej. Wybór jest dość duży. Włączamy sobie śledzenie śladu, gdy ruszamy w teren. No i dzięki temu idąc, idąc, możemy patrzeć, czy nie błądzimy w kółko, czy się gdzieś nie pogubiliśmy, a jeśli się pogubiliśmy, dojdzie do tej sytuacji, no to mając nagrany ślad, możemy bardzo łatwo namierzyć miejsce, z którego wyszliśmy, w którym miejscu zaczęliśmy rzeczywiście chodzić troszkę bez ładu, bez składu, w którym miejscu zgubiliśmy nasz pierwotny plan. Do tego oczywiście będzie nam potrzebna latarka, tak żebyśmy mogli... O! Kurde, żebym się tu nie wywalił, nagrywając to dla Was. Poczekajcie, bo tu jest trochę świeżego śniegu, to może tu... Do tego oczywiście... Albo nie, zatrzymam się. Do tego oczywiście będzie potrzebna nam latarka. Im lepsza, tym lepiej. Ja mam dzisiaj Armytek C2 Pro Max, która oferuje w trybie turbo 4000 lumenów. Poczekajcie, może wam to pokażę. Bo kurczę, jest to imponujące naprawdę. No i dzień robimy z nocy. Naprawdę latarka Ma moc. No, może takiej mocnej nie potrzeba, żeby móc zacząć chodzić w nocy w terenie, ale dobra latarka jest nam potrzebna. Fajnie jakby miała kilka trybów świecenia, tak by w sytuacji, w której rzeczywiście potrzebujemy dużą moc, móc sobie ten teren doświetlić. Chcemy coś sprawdzić, coś obejrzeć, nie wiem, coś nas zainteresowało, usłyszeliśmy jakiś hałas w lesie. Wtedy możemy sobie użyć tego supermocnego trybu i doświetlić okolice. Oczywiście nie ma potrzeby chodzenia w tym mocnym trybie cały czas. Wystarczy taki tryb tam powiedzmy średni, medium. W zupełności on do nawigacji wystarcza. Mówiąc szczerze, można nawet chodzić w ogóle bez latarki po ciemku, pozwolić naszym oczom przyzwyczaić się do ciemności i wtedy rzeczywiście ten las da się jakoś rozpoznać. No ale jest to kolejny element, powiedzmy, sztuki, poziom wyżej. W celach treningowych myślę, że warto takie rzeczy sobie od czasu do czasu zrobić, ale może nie jest to dobry pomysł na każdy wypad. No dobra, to tyle jeśli chodzi o narzędzia. Przejdę się kawałek, wyjdę z tego lodowiska tutaj i pogadajmy sobie jeszcze o takich, powiedzmy, poradach z mojej strony, patentach, jak do tematu podejść, na co zwrócić uwagę, jak zacząć i tak dalej, i tak dalej. No dobrze, słuchajcie, to teraz tak, jak się za to zabrać? Oczywiście metoda małych kroków, to co zawsze polecam przy wszelkiego rodzaju aktywnościach leśnych, nowych aktywnościach. Czyli zaczynamy od spacerów krótkich, poznanych nam dokładnie obszarach, po ścieżkach, które, nie wiem, nawet używamy na takie niedzielne, nazwijmy to, spacery z rodziną, czyli obszar i drogi leśne, które no, wydają nam się bardzo, bardzo znajome, na których możemy nawigować bez mapy, bez niczego, po prostu na pamięć, po to, by zobaczyć, jak ten teren wygląda w nocy. Zobaczycie, jak bardzo Was zaskoczy, jak te doskonale Wam znane ścieżki prezentują się w zupełnie odmienny sposób w warunkach nocnych.
Widzimy, pamiętajmy o tym, że w nocy widzimy znacznie mniej niż za dnia, tak? No nie mamy całej perspektywy, nie widzimy daleko w głąb, nawet przy mocnej latarce jest to dystans powiedzmy 100 metrów. Nie możemy obserwować czy odnajdować się w terenie na podstawie znajomego nam krajobrazu, czy generalnie nawet jeśli idziemy przez teren nieznany, krajobraz dużo nam podpowiada. Widzimy, czy gdzieś będzie za jakiś czas otwarta przestrzeń, czy teren opada, czy teren się wznosi, czy przed nami jest jakaś jezioro, jakaś rzeka. No w nocy tego wszystkiego nie widzimy. Tym bardziej musimy zaufać naszym narzędziom nawigacyjnym, czyli opierać się naprawdę na wskazaniach kompasu, nawigacji takiej elektronicznej, no, komórki powiedzmy, oraz mapy, no bo w nocy nasza perspektywa, nasza orientacja przestrzenna jest mocno zaburzona. I tu zdawanie się na instynkt, który czasami w ciągu naszych dziennych wędrówek jest bardzo dobrym rozwiązaniem, często się sprawdza i można całymi kilometrami w ten sposób nawigować. No to w nocy jest to jednak element, który będziemy mieli zaburzony i na który nie warto się opierać. Zdajmy się na to, co pokazują nam nasze narzędzia nawigacyjne. Po to je ze sobą na nocną wędrówkę zabieramy i do tego powinno on nam służyć. Oczywiście przemieszczamy się w nocy w terenie bardzo ostrożnie, powoli, wolniej niż za dnia. Patrzymy, jak to się mówi, pod nogi. Widzieliście, ja przed chwilą trafiłem na oblodzony kawałek drogi. Za mną, będę tam zaraz skręcał, jest kolejna droga, która jest oblodzona, także no stoję i nagrywam tutaj, żeby tam móc zachować czujność. No bo w nocy trudniej dopatrzyć się przeszkód i dlatego też naprawdę odradzam chodzenie w nocy na azymut, z unikaniem dróg, z pominięciem dróg, bo raz, że będzie nam trudniej zachować orientację. Oczywiście mamy kompas, azymut nam pokaże dokładnie, gdzie powinniśmy iść i jak robimy to prawidłowo, no to nie powinno być żadnego problemu, ale znacznie trudniej będzie nam obserwować to, co mamy pod nogami, jakieś przeszkody, czy zbliżamy się do jakiegoś wąwozu, czy zbliżamy się do jakiegoś uskoku, do jakiegoś jeziora, rzeki. No to wszystko będzie nam trudniej w nocy obserwować, no bo właśnie nie widzimy większej okolicy, nie jesteśmy w stanie umieścić siebie w jakimś tam szerszym otoczeniu, w szerszym krajobrazie.
Używajmy latarek, tak jak mówiłem, dbajmy o to, żeby ta latarka była naładowana, nie tak jak ja zrobiłem, tylko ruszyłem w teren nie sprawdziwszy latarki i jest teraz na rezerwie. Oczywiście ona jeszcze pociągnie tam dłuższą chwilę, no ale starajmy się takich rzeczy w terenie unikać, bo to jest zwyczajnie mój błąd. Powinienem to wszystko sprawdzić przed wyjściem. Także sprawdźmy, żeby ten nasz sprzęt był naładowany, latarka, komórka, narzędzie do nawigacji, tak żeby były pełne baterie, żeby nic nas w terenie nie zaskoczyło. No i kolejny element, o którym musimy sobie szczerze powiedzieć, no to nie możemy bać się bycia w lesie w nocy. Nie możemy bać się lasu nocą, o, mówiąc prościej. Musimy się czuć w takich warunkach, ciemnych warunkach w lesie naprawdę swobodnie i pewnie. Dobrze by było, jak byśmy zaczynali naszą przygodę od nocnych wędrówek i nawigacji już po paru nockach spędzonych w lesie, po paru biwakach, kiedy jesteśmy zaznajomieni z tym otoczeniem w warunkach nocnych, wiemy, jaki las wydaje dźwięki, jak się zachowuje zwierzyna w lesie, czy jaki hałas robi zwierzyna w lesie. Tak, żebyśmy się po prostu tego lasu nie bali. No nie możemy cykać się lasu w ciemnościach i chcieć po nim chodzić. No sorry, inaczej się nie da. Nie chodzi o to, żeby być odważnym bądź nieodważnym, mieć cojones bądź nie mieć cojones. Jeśli las nocą komuś nie odpowiada z różnych względów, no to po prostu nie ma co na siłę się tam pchać, bo raz, że nie będzie to przyjemne, nie będzie to komfortowe. Takie przełamywanie się na siłę, no oczywiście raz można spróbować właśnie w postaci takiego spaceru, o którym mówiłem na początku tej części, ale jak wtedy stwierdzimy, że nie, jednak to nie to, za bardzo mnie to wszystko tutaj przytłacza, przeraża, no to nie róbmy tego na siłę, no to jest, słuchajcie, zabawa, hobby, pasja, to ma nam sprawiać przyjemność, radość, a nie mamy to robić, żeby sobie, bądź co gorsza, komuś coś udowodnić. Także no musimy się w tym lesie czuć pewnie w warunkach nocnych. Oczywiście nasze techniki nawigacyjne, posługiwanie się mapą, kompasem i tak dalej, to wszystko, o czym dzisiaj mówiłem, no też musimy mieć obcykane na 100%. Powinniśmy często w warunkach dziennych sobie te rzeczy trenować, tak żeby w nocy być pewnym odczytu mapy, odczytu kompasu, orientowania mapy względem kompasu i na odwrót, odnajdywaniem się w przestrzeni, obserwowaniem, no to akurat będzie trudniej, bo jest ciemno, ale obserwowaniem jakichś tam elementów nawigacyjnych, naturalnych, które możemy wykorzystać. No te wszystkie rzeczy musimy mieć pewne.
I jakby wracając jeszcze do tematu opierania się na wskazaniach naszych narzędzi nawigacyjnych, pamiętajmy jeszcze o jednej kwestii. W nocy, oprócz tego, że orientację mamy zaburzoną, ograniczoną, też poczucie odległości jest zupełnie inne. Idąc za dnia, łatwiej jest nam określić, jaki mniej więcej dystans przeszliśmy, co i tak trzeba sprawdzać podczas nawigowania, ale w nocy no, jest to jeszcze, jeszcze bardziej utrudnione, także iść na czuja, dobierając dystanse pomiędzy zakrętami czy skrętami, gdzie na przykład mamy po drodze 20 odnóg w bok, w który byśmy mogli skręcić, a my chcemy skręcić w tą 21, no to możemy to wszystko sobie liczyć po kolei, tak jak powinniśmy to robić, no ale w nocy wzrok, umysł płata różne figle i możemy po prostu przeoczyć jakąś przecinkę. Także tym bardziej powinniśmy to sobie mierzyć za pomocą albo parokroku, albo za pomocą, kontrolować za pomocą mapy, no bądź jeśli musimy nawigacji takiej w telefonie czy jakieś inne urządzenie nawigacyjne. Czy coś jeszcze chciałbym Wam dodać na ten temat? Myślę, że chyba wszystko powiedziałem. No jest to przede wszystkim wyzwanie, ale słuchajcie, jest to też dobra zabawa. Naprawdę jest to dobra zabawa. Jeśli mamy doświadczenie w poruszaniu się, w nawigowaniu takim tradycyjnym za dnia, spróbujmy zrobić to w nocy, ale naprawdę uważajmy, jak to robimy. I to, co ja teraz opowiadam o tych wyzwaniach, to nie jest takie tam głupie straszenie bądź mądrzenie się, tylko naprawdę, słuchajcie, w warunkach nocnych jakby mi się tutaj coś stało, nie wiem, skręciłbym sobie albo złamał nogę na tym lodzie, no to powrót do auta mógłby być, no powiedzmy, niemożliwy. A wezwanie pomocy w środku nocy też oczywiście jest możliwe, ale no będzie to trwało znacznie, znacznie dłużej. I ta pomoc, i na tą pomoc możemy długo czekać i może być ona mocno utrudniona, zwłaszcza w warunkach zimowych. No dobra, to tyle ode mnie na dzisiaj, na tą noc. Tyle o nawigacji, chodzeniu po lesie w warunkach nocnych. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was ciekawy, jakoś tam pomocny, że coś z tego będziecie mogli wykorzystać dla siebie podczas swoich nocnych wędrówek. Próbujmy, eksperymentujmy, ale pamiętajmy zawsze o tym, że jeśli coś nam nie leży, nie czujemy się z czymś dobrze, to nie róbmy tego na siłę, bo naprawdę takiej potrzeby nie ma. To tyle. Do widzenia. Dobranoc. Do zobaczenia.